Ja już widzę, że wy mnie widzicie. Już sobie zobaczymy jeszcze, jak to słychać. I coś podziałamy w ten środowy prawie wieczór. Nie, no dobrze słyszycie. Ok. Cześć. Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszego Q and A przy środzie. Słuchajcie, stwierdziliśmy, że zmienimy nieco godziny i dni, w które ogarniamy nasze spotkania, ze względu na to, że w czwartek mamy pracę dwuzmianową. Trochę wcześniej kończy pracę część z nas, część z nas trochę później. No i ta środa wydaje się sensownym rozwiązaniem. Zobaczymy, jak nam to ze środami pójdzie. Dobrze, dostałem od Was kilka komentarzy. Już zajmiemy się rozprawianiem z tymi komentarzami. Natomiast mam jeszcze jedną rzecz, bo tam w tym pierwszym moim odcinku skończyła mi się bateria w mikroporcie. No więc wypadła mi część z wypowiedzi odnośnie tego, jak te muchy szczupakowe wyglądają, więc pokrótce sobie tylko uzupełnimy. Chodziło w dużym uproszczeniu o ogony, grzechotki, wszystko, co jakby odbiera muchowość z przynęt muchowych. I tam głównie mi chodziło o to, że te ogony, które teoretycznie nadają skuteczności przynęcie, nie zawsze są skuteczne, natomiast zawsze są dużo trudniejsze rzutowo. Trudniej się tym rzuca przez to, że dają sporo większy opór w powietrzu, no furkoczą. Ogólnie gorzej to lata, myślę, że tak dwadzieścia do trzydziestu procent gorzej to lata w stosunku do takich normalnych much. Jeżeli chodzi o żarcie tych przynęt, to ok, czasem bywają lepsze, ale czasem lepsze są normalne przynęty zrobione czy z syntetyków, czy z naturalnych materiałów. To tak tylko w kwestii uzupełnienia. Dobrze, przechodząc do, do dzisiejszych pytań.
Zaczniemy sobie od pytań, które miałem zadane na Facebooku. Pierwsze pytanie zadał kolega Andrzej Jabłoński. Andrzej, bardzo Ci dziękuję za pytanie. Jak poprawnie prowadzić mokrą muchę? Czy tak jak w przypadku nimfy też się przerzuca sznur, aby nie zaburzyć naturalnego dryfu muchy, czy bardziej poprowadzić ją na napiętym sznurze, ściągając do siebie jak streamer? Pozdrawiam, Andrzej. <clears throat> Andrzeju, mnie uczyli tak, że jak łowimy mokrą muchą, to przede wszystkim łowimy w dół wody, czyli z prądem. Zazwyczaj jest to rzut czterdzieści pięć stopni pod drugą stronę i te muchy sobie powinny takim łukiem w naszym kierunku spływać. I to jest, wydaje mi się, takie najbardziej klasyczne łowienie na te mokre muchy, gdzie ten dryf już się kończy mniej więcej na naszej wysokości. Robimy sobie kolejne podniesienie do góry, zmieniamy kąt tak, żeby znowu pod ten drugi brzeg celować i robimy rzut. I znowu sobie tym łukiem sprowadzamy. I teraz w zależności od układu nurtu, jaki tam będziemy mieli po tej drugiej stronie, to te muchy nam będą różnie płynąć. Jeżeli środkiem będzie ciągła woda, będzie trochę mocniej płynąć, no to to wszystko będzie nam <clears throat> ubierały linkę w taki łuk i muchy nam będą przyspieszać, co nie zawsze jest dobrym pomysłem, bo czasem te ryby nie będą na tyle aktywne, że będzie im się chciało gonić tą mokrą muchę, więc wtedy w trakcie dryfu warto jest nadrzucać w trakcie spływania tego zestawu linkę pod prąd. Tak, żeby wyrównać te dryfy i wtedy muchy będą dużo wolniej płynąć. W zależności od ilości tych nadrzuceń, które będziesz robił w trakcie dryfu, też możesz ten dryf utrzymać na przykład trochę bardziej w jednym miejscu. Jeżeli na przykład w którymś fragmencie tego dryfu jest jakiś duży głaz na środku i chciałbyś tam dłużej zaprezentować swoją przynętę, to możesz po prostu też sięgnąć wędką trochę dalej i robić większą ilość nadrzuceń w jednym miejscu, tak żeby ta mucha się tam zawiesiła i żeby ona tam pracowała w tym jednym miejscu. Nad tym kamieniem, tam gdzie stwierdzasz, że stanowisko ryby e, może być. Więc to jest takie klasyczne łowienie. Bez dodatkowego stripowania tutaj. Ono jest spoko, jak już jesteś zmęczony po całym dniu łowienia, jest w porządku, jak jest zimno i nie chcesz zmarznąć palce. I z założenia to jest skuteczne łowienie. <clears throat> No ale z mokrymi muchami można bardzo różne rzeczy robić. Tak jak wspomniałeś tutaj, e, możesz łowić też w taki sposób, jakbyś łowił streamerem, czyli możesz nadać lewą ręką jakieś tam stripy do tego. Jeżeli nie chcesz tej lewej ręki y, używać, równie dobrze możesz zrobić podniesienie i opuszczenie szczytówką. Możesz robić różnego rodzaju tam dodatkowe <clears throat> ruchy szczytówką, tak żeby ożywić trochę te przynęty, więc Twoja kwestia, jak to poprowadzisz. I, i tu mamy łowienie w dół. <clears throat> Jedna rzecz, która jest minusem dość sporym, bo jeżeli masz ten rzut zrobiony, ściągasz przynętę do siebie, no to ściągasz ją coraz bliżej, coraz bliżej, coraz mniej linki masz poza przelotkami, coraz więcej linki masz pod nogami. No i teraz, żeby z powrotem te muchy wylądowały pod drugim brzegiem, musisz to rozrzucać po kawałku, po kawałku, po kawałku. Dużo roboty, nie? Dużo rzucania. Więc w tym wypadku dla mnie przynajmniej lepiej się sprawdza ten dryf, gdzie nie ściągam linkę do siebie, tylko nadaję jej pracę albo szczytówką w ten sposób, albo tam jakoś sobie nią potrzepuję, bo wtedy cały czas mniej więcej łowię jednym fragmentem linki i mogę to kotwiczonym jakimś rzutem zmienić, czy pojedynczym spejem, czy jakimkolwiek innym spejowym rzutem ten kąt pod drugą stronę, albo po prostu podnieść się z nad głowy i tam w trzech, czterech między wrzutach sobie ten kąt zmienić. To jest łowienie w dół. Możesz łowić też mokrymi muchami w taki sposób, jakbyś łowił nimfami, czyli w naturalnym dryfie. Mokre muchy to z założenia jest pstrąg i kleń, przynajmniej tutaj na wodach górskich. Najczęściej te ryby padają ofiarą tych metod, strasznie to brzmi. Natomiast znam człowieka, który na Sanie łowi na mokre muchy. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie na Jacku. Jacek łowi na mokre muchy lipienie z powodzeniem. I jest to kwestia wielkości przynęty, jest to kwestia trochę konstrukcji przynęty. Oczywiście średnica żyłki jest mniejsza niż w łowieniu pstrągów. No i robi się to zazwyczaj niższymi klasami wędek, czyli jak tam pstrągi łowisz piątką czy szóstką, zazwyczaj w miarę grubo, no bo tak jesteś przyzwyczajony, żeby się nie urwało. Tak lipienie możesz łowić czwórką czy trójką nawet, cieńsze żyłki na końcu, mniejsze muchy i wtedy można łowić trochę w taki sposób, jakbyś łowił długą nimfą, żeby te przynęty bardziej naturalnie spływały. Można wtedy obserwować linkę, co tam się z nią dzieje i w ten sposób widzieć branie. Bo jeżeli będziesz łowił w dół w przytrzymaniu, to lipienie nie zawsze to lubią. W sensie od czasu do czasu jest taki dzień, gdzie lubią przytrzymaną muchę, taką wychodzącą do powierzchni, wtedy dobrze reagują na nią, ale zazwyczaj to nie jest najlepsza metoda prowadzenia. Jednak wolą ten taki bardziej naturalny dryf bez przytrzymywania. Myślę, że to mamy. I tutaj drugie pytanie jest jeszcze od Andrzeja. Mam dodatkowe pytanie odnośnie wiązania much. Jak się robi jeżynkę? Yy, jak się robi jeżynkę mokrej muchy z miękkiego pióra? To zazwyczaj przywiązuje się ją za górną część, tak jak na załączonym zdjęciu. Pokażę Wam, o co chodzi. Andrzej wrzucił takie zdjęcie, gdzie... Dobra, to wyobrażamy sobie, że to jest haczyk, to, to jest pióro, to wiadomo. Gdzie do haczyka piórko było przywiązane od tej strony, czyli od tej cienkiej strony, prawda? No bo tutaj pióro ma grubą swoją stosinę. Adam, odbierz telefon!
Przepraszam. Tutaj piórko ma cienką stosinę, tutaj ma tą grubszą i na tym zdjęciu właśnie to było zrobione w ten sposób. To, Andrzej, wygląda tak. Zazwyczaj to jest kuropatwa w ogóle, bo osobiście najczęściej tak wiązałem kuropatwę ze względu na to, że w kuropatwie ta część pióra jest bardzo krucha. Jeżeli miałem ją przywiązaną odwrotnie, czyli cienka część była tutaj do góry, to w momencie, kiedy łapałem szczypcami tą cienką część, bardzo często mi się urywały. Po prostu ten cienki fragment był na tyle cienki, że mi się urywał, a z drugiej strony zwróćcie uwagę na to, że kuropatwa też ma takie ukształtowanie pióra, że najczęściej tutaj to są te najlepsze piórka, które mają bardzo ładne kropki, są piękne, a tu jest długa część puchowa, więc zależy nam na tej stronie pióra. I jak dla mnie, gdybym go wiązał od tej strony, tu łapał, to trochę sobie to niszczę, nie? Wolałem to robić w ten sposób, tak jak zresztą było na tym zdjęciu, że tutaj odkrywałem sobie tą część pióra w ten sposób, tak żebym mógł za samą końcówkę sobie ładnie przywiązać. No i jak już ją miałem, mikrofon mam poprawić, dobra. Nie ma źle, mogę trochę podgłośnić, ok. No podobno. Dobra, zobaczcie teraz jak jest. Czy teraz jesteście zadowoleni? Chociaż ja się mam w podglądzie i wcale nie uważam, żeby było za cicho, ale dobrze. Zobaczmy jak jest. Nie wiem teraz gdzie skończyłem. Delikatne pióra. E, więc ja głównie to miałem właśnie tą kuropatwę złapaną w ten sposób i dzięki temu byłem w stanie ładnie nawinąć jeżynkę. I ja głównie dlatego stosowałem ten sposób, bo szkoda mi było tego fragmentu pióra. Natomiast wszystko inne, czy to są suche muchy, czy cokolwiek innego, możesz śmiało wiązać na odwrót i ok. Ale rozmawiałem o tym z Adamem przed chwilą też, bo stwierdziłem, że zagadam, może się dowiem, jaki on sposób ma. U niego to wyglądało w ten sposób, że możesz sobie wybrać, czy, zawią- czy zawiążesz od jednej strony, czy od drugiej strony. To jest trochę kwestia gustu, ale przy tych właśnie słabszych piórach ma to sens. Bardzo Ci, Andrzeju, dziękuję za te dwa pytania. Możemy sobie przeskoczyć teraz, bo tutaj widzę, że na czacie też mam pytania. I tutaj Jakub Lizurej cztery pięć trzy dziewięć pyta się, cześć, jaką linkę wybrać do wiosennego streamera na Dunajec, czy Hero Steel S trzy się nadaje?
To Jakub trochę zależy od tego, jaką wodę trafisz. Jeżeli trafisz wodę nie za dużą, no to trzecim stopniem jesteś w stanie dużo zrobić. Myślę, że spoko. Patrzyłem sobie... Poczekaj chwilę. Nieważne. Patrzyłem sobie do tabeli, w jaki sposób to wygląda i ona dobrze waży, to powinno Ci bardzo ładnie latać. Pomimo tego, że głowica jest w miarę długa w tej lince. Ja sobie ją przyniosę. Dobra, mam. dwanaście metrów tam ma głowica. Prąd nie jest jakiś super długi. Jak dobrze pamiętam, ona waży szesnaście gram na dwunastu metrach. Także to jest ok. Powinno się to w miarę szybko ładować, powinno dobrze działać. Jedynym minusem zastosowania tej długości głowicy to jest to, że jeżeli chcesz mieć trochę dłuższy fragment, yy, krótszy fragment linki poza przelotkami, no to w dalszym ciągu w przelotkach będziesz miał resztę głowicy, czyli dość długi kawałek. I teraz jak będziesz chciał to wystrzelić, żeby trochę poleciało dalej, to będzie tak sobie. Linka do streamera taka, która jest mega łatwa, mega dobra, no to jest X O osiemdziesiąt pięć. Tam masz osiem i pół metrową głowicę i tam są w tonących opcjach dwie do wyboru. Masz albo trzeci stopień tonięcia, albo piąty stopień tonięcia. Możesz sobie wybrać, co chcesz tak naprawdę w zależności od tego, jaką tą wodę masz, bo przy większej wodzie trzeciego stopnia ci braknie trochę. Możesz próbować to ratować poliliderem, ekstra fastem na przykład jakimś, no i wtedy powinno być całkiem spoko. Ale ogólnie łowiłbym. Myślę, że całkiem w porządku. Plusy i minusy ma taka dłuższa głowica. No bo z drugiej strony, jak masz dłuższą głowicę, to masz fajne odrzucanie. Wiesz jak jest. Czy wybierzesz jedną linkę, czy wybierzesz drugą linkę, jedna i druga opcja jest ok. Mm, cena pewnie tutaj działa na korzyść Hero, no bo jest praktycznie połowę tańsza w porównaniu do X O, więc pod tym względem ma to sens, no. A później mamy zapytanie Krzysztofa sześć osiem pięć cztery. Bardzo bym prosił o podpowiedzi odnośnie tematu dużych pstrągów na Dunajcu na streamera. Drogi Krzysztofie, trudne są duże pstrągi na Dunajcu na streamera, no bo one już są trochę przekute w sezonie łowieniem na nimfę między innymi. Myślę, że starał, starałbym się łowić selektywnie po prostu, bo zwróć uwagę, że ludzie, którzy łowią duże pstrągi, często w styczniu, lutym, to są ryby, które są złowione przy okazji łowienia głowacic. Czyli muchy masz tej wielkości plus minus. I gdybym się nastawiał stricte na duże pstrągi, no to łowiłbym większymi streamerami. Bo jeżeli będziesz łowił na pijawki, które będą miały trzy, cztery, pięć centymetrów, to będziesz łowił piętnaście pstrągów, co mają trzydzieści i mniej i duży się może nie zainteresować tym. Raczej bym właśnie szedł w ten sposób, że duża ryba chce dobrze zjeść i dałbym jej dużą przynętę, sensownego streamera. Łowiłbym punktowo, szukałbym sobie miejsc takich, gdzie bym się spodziewał przede wszystkim takiej ryby. Głębsze wloty, jakieś dołki, końcówki płani, takie miejscówki. No i tyle chyba. Na pewno nie bałbym się wielkości przynęty. Nie łowiłbym za cienko. Łowiłbym trzydziestką żyłką i myślę, że to jest dobry pomysł, ze względu na to, że skoro już będziesz miał te większe streamery, no to masz też szansę na to, że na przykład głowatka ci zje twojego streamera. No i szkoda to zbabrać, nie? Bo jak będziesz łowił cienko, no to najzwyczajniej w świecie ją urwiesz, a tak łowiąc tą trzydziestką masz szansę, masz szansę ją złowić. W temacie tych dużych streamerów jeszcze strasznie mi się podoba to, że jest dużo różnych opcji, bo możesz porobić game changery, które ok, trochę będą cięższe, ale w wodzie pracują przepięknie. Możesz sobie zrobić zwykłe takie większe streamery, zonkery, możesz sobie zrobić pijawki jakieś pokombinować. Tam jest masa, masa różnego rodzaju kombinacji. Możesz użyć przynęt, które zazwyczaj używałeś na głowacice. No, jakbym miał jechać na pstrągi na Dunajec, raczej bym łowił w ten sposób. Czyli albo grubo, albo wcale. Mm, dobra. Ok. I został nam komentarz od Rafała. Rafał Szeląg, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Rafał się pyta. Pytanie do Piotra. Jaka jest Twoja ulubiona ryba łowiona na muchę i dlaczego jest to szczupak? Drogi Rafale, yy, chyba dlatego, że najmniej o nich wiem. Tak w stosunku do ryb, które łowiłem do tej pory, yy, pstrągi, lipienie, klenie, bo to takie codzienne ryby, które gdzieś tam na tą muchę się najczęściej łowiło. A szczupak jest nieodgadniony częściowo, więc mogę sobie zbierać wiedzę jak najszerzej dam radę odnośnie zachowania tej ryby, odnośnie tego, kiedy i gdzie może żerować, odnośnie tego, na jakich rybach będzie żerować. Mogę na nowo kompletować sprzęt, czyli kombinować sobie z linkami, z długościami przyponów, z rodzajami przyponów, których mi nie przegryzie, czyli czy to będzie fluorokarbon, czy to będzie stalowy przypon, jaką dać agrafkę.
Um, czy dziewiątką, czy dziesiątką. Tam jest milion pytań. Chyba dlatego mi się najbardziej podoba, bo jest strasznie dużo pytań bez odpowiedzi jeszcze. I jak się uczysz czegoś nowego i masz szansę odkrywać coś, co cię cieszy z powrotem, no to to jest piękne. I dlatego chyba szczupak. No i to są duże ryby. To jest też duży plus, że jeżeli sobie będę łowił tam dziewiątką wędką, od czasu do czasu dychą ok, ale nie mam tej dychy jakiejś super sztywnej, no to walczy taka ryba fajnie. Ja wiem, że to nie jest jakoś może długa walka, bo dość szybko kapitulują te szczupaki, przynajmniej średniej wielkości. No ale nigdy nie wiesz, kiedy ci nie poskaczą. Zawsze to jest też taka niespodzianka, jak sobie pływasz na tym bellyboacie, tam pod tobie jest, pod tobą jest ileś tam głębokości, możesz sobie ich szukać na nowo. No głównie chyba o to chodzi. A i konstrukcja przynęt oczywiście, bo tu też jest całe spektrum, nowe pole do popisu, różne konstrukcje, różne kolory. To, to mi się też na pewno bardzo podoba w tym wszystkim. Aha, no i z pstrągami i lipieniami jest tak, że nawet jeżeli nie biorą, to najczęściej da się je złowić w końcu. Bo będziesz kombinował z przynętami albo będziesz zmieniał miejsce. Rzeka jest jednak dużo bardziej czytelna też, bo po prostu no jesteś przekonany, że stoisz nad rybami. Albo wiesz, że stoisz nad rybami, bo w zeszłym tygodniu tam łowiłeś te ryby, a w rzece one się tak nie przesuwają jak w zbiornikach zaporowych czy w jeziorach. I w końcu złowisz. A ze szczupakami bywa tak, że jeżeli nie jedzą, to nie jedzą i możesz wykonać sto dwadzieścia osiem rzutów i nie mieć dotknięcia, bo akurat nie jedzą. To to mi się też podoba bardzo. Że to nie jest takie proste, że nie zawsze złowisz. To jest dobre. No i co? No i wydaje mi się, że tyle. Jeżeli nie przeczytałem któregoś z komentarzy, gdzieś tam pominąłem, no to przepraszam, ale wydaje mi się, że raczej wszystko przeczytałem. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o Q and A, to ono leży w waszych rękach, bo wczoraj się na tym złapałem, tak tam patrzyłem sobie mniej więcej, czy coś jest, były tam dwa komentarze jakieś wrzucone i sobie myślę, kurde, że się ludzie nie pytają, a jednocześnie widzę, ile jest odtworzeń tych filmów i widzę, ile jest polubień, nie? I pomyślałem sobie u mnie, jak to wygląda, bo ja też oglądam Q and A w innych formach i jeszcze w życiu go nie, nie skomentowałem, jeszcze nigdy o nic nie zapytałem. Więc postaram się zmienić to w swoim życiu i zadawać ludziom pytania. No i was też o to proszę, jeżeli chcecie, żeby ta forma w dalszym ciągu była publikowana, żeby ona trwała, no to starajcie się z nami ym, tworzyć tą interakcję, tak żebyśmy sobie mogli działać. No i tyle, nie? Dobrze, bardzo wam dziękuję za uwagę dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.